Więc nie będziemy kombinować. Ty, a może być lepsza ryba, bo ona idzie cały czas dnem. Nie idzie do góry, tylko dnem. A wszystkie ryby, które dnem idą, to one są większe. Tylko że to mnie niepokoi, że ona szarpie strasznie. E, to powiem wam, że ona będzie, będzie większa niż tamta. Tak mi się wydaje. Więc nie będziemy wariować, bo ona nie puszcza z dna, a wszystkie ryby, które są z dna, że one idą dnem, to są większe ryby. Ale dziadek to zawsze mówi, duża, duża, duża ryba, a później, kurde, wychodzi jak wychodzi, no nie? Ale nie chce wyjść do góry. No nie, no, będziemy musieli ją delikatnie, delikatnie podciągnąć. Popatrzcie, tu drugie na kukurydzę. A fajna w puszce kukurydza, bo twarda. Ja muszę kupić taką, wiecie, kukurydzę rolniczą taką, no nie, co sprzedają na rynku i sobie taką pogotować, żeby miał twardszą. Dobra, chyba już ją będziemy widzieć zaraz. Tak mi się wydaje. Ale to tylko mi się wydaje. Spławika nie widać na razie. Jest spławik. Falę zrobiła. Pokaż się ino, żebym wiedział, ocenił cię, czy po prostu bawi się z tobą, czy mogę cię bardziej podciągnąć. Ty, ona się nie chce pokazać nawet. No i tu mi rzuca, to, to będzie przecież będą, no, będzie mi tam jechał. No specjalnie. No nie jest duża, tylko waleczna. Dobra, chyba będzie można ją już, mi się wydaje, podebrać, nie? Ale walczy. A taki ciemny straszny.
Ła. Był prawie. I mamy to. To jest druga ryba. Też myślę cztery, cztery, cztery i pół kilo. Bardzo ładna. Popatrzcie. No ciężka jest, ciężka. Nawet chyba cięższy jest niż ten, tamten drugi. Tamten pierwszy znaczy. Ale jest mniejszy, ale jest szerszy za to. Nie, cztery kilo ma spokojnie. Popatrzcie sobie. O. Tak wizerunkowo, żebyście widzieli, jak ręka jest tutaj. No ciężki jest, ciężki. Dobra, wypuszczamy rybę. Możesz już iść? Dobra, poszedł. W dobrej kondycji. Czyli mamy dwie ryby już złowione. Tylko martwi mnie to, że ten zaczął tam rzucać, gdzie ja mam mięcone na sandacza, więc ryba jak tam popłynie, no to niestety popląta mu i tyle. Ale jak to mówią, kto pierwszy, ten lepszy, no nie? Na stanowisku, więc to nie będzie mój problem, jak spląta.